Dzisiaj rozmawiamy na tematy dotyczące wsparcia tych terenów przygranicznych, wsparcia Polski Wschodniej, ale w takim wymiarze krajowym, globalnym, bo są tutaj przedstawiciele Komisji Europejskiej, są władze rządowe, są władze regionalne i również lokalne, i przedsiębiorcy. Zastanawiamy się, w jaki sposób ożywić, ożywić ten region, który dzisiaj bardzo cierpi. W ogóle Polska Wschodnia, to co stało się, granice zamknięte, przejścia, które kiedyś, no przecież przez które przechodziła wymiana handlowa, y, turystyka cierpi, brak inwestycji. Mówię chociażby tutaj o swoim mieście, Suwałkach, gdzie widzimy, że w Suwalskiej Strefie Ekonomicznej akurat praktycznie nie ma nowych inwestorów i co zrobić, żeby jednak tutaj te życie tknąć w ten, w ten obszar, to wszystko zależy od bezpieczeństwa. No i tutaj budowanie tej odporności społecznej, są środki finansowe na właśnie ochronę ludności, obronę cywilną, Tarcza Wschód, to jest projekt realizowany przez polską armię, natomiast my jako cywile powinniśmy dbać o ludność, o rozwój gospodarczy i z tym rozwojem gospodarczym jest bardzo trudno. I tak zastanawiamy się, jaki środek trzeba najlepiej uruchomić, żeby pomóc temu regionowi. No i jest tutaj ten pakt dla terenów granicznych, pakt, który powinien być przyjęty przez Brukselę, tako, taki instrument wspierający te regiony przygraniczne, żeby, żeby to zafunkcjonowało w nowej perspektywie finansowej, to raz. Po drugie, myślę, i polski rząd mógłby tutaj pomóc właśnie tej Polsce Wschodniej poprzez dobry przykład, wskaza-, pokazanie, że na przykład firma państwowa, jakiś koncern państwowy inwestuje tutaj, zakłada swój zakład, czyli daje, daje taki przykład, że tutaj jest bezpiecznie, tu warto inwestować, a tego dzisiaj nie ma. To nie wymaga jakichś tam olbrzymich środków finansowych, bo czy taki zakład z drugiej strony Wisły, czy z tej strony Wisły, zawsze oczywiście to są jakieś koszty, ale tu chodzi o takie przesłanie, że warto w, w, inwestować w Polskę Wschodnią, w te tereny przygraniczne. A dzisiaj tego nie ma. Dzisiaj ta Polska Wschodnia wyludnia się, uciekają inwestorzy, również i turystyka cierpi. No to są takie problemy, które, na, które no spędzają sen z naszych powiek, o których rozmawiamy i podpowiadamy i dla Komisji Europejskiej, i dla polskiego rządu, że trzeba najwyższy czas no, coś zrobić, żeby ożywić tutaj, tchnąć nowe życie w ten region.